Witam wszystkich. Wędkarstwo feederowe nie jest jakoś bardzo skomplikowaną technicznie metodą łowienia, natomiast bardzo irytujące są w niej splątania. Łowiąc feederem klasycznym do splątań dochodzi bardzo często i naprawdę bardzo drobne detale decydują o tym, czy zestaw zostanie splątany, czy też nie. Aby nie zniechęcać wędkarzy do łowienia feederem klasycznym, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób można tego uniknąć lub jak przynajmniej w jak największym stopniu zminimalizować prawdopodobieństwo splątań. Jeżeli mowa o splątaniach w feederze klasycznym, to w większości sytuacji dochodzi do nich, kiedy łowimy zestawem z feeder gumą. Feeder guma jest elementem miękkim, który ma tendencję do oplątywania się wokół koszyka, wokół federlinka i tak naprawdę jeżeli wędkujemy skrętką, to do splątań dochodzi bardzo rzadko, ponieważ skrętka jest sztywna. Natomiast minusem wędkowania ze skrętką jest to, że nie ma żadnej amortyzacji. Amortyzację przy łowieniu skrętką możemy osiągnąć tylko wtedy, kiedy zastosujemy przypon strzałowy z żyłki, ponieważ żyłka na przyponie strzałowym daje jakąś tam rozciągliwość. Natomiast nie jest to tak dobra rozciągliwość i tak dobra amortyzacja, jak przy łowieniu feeder gumą. Dlatego dzisiejszy odcinek będzie tak naprawdę o feedergumie i o tym, jak uniknąć splątań przy łowieniu przy użyciu feedergumy. W temacie przyponu strzałowego dopowiem od razu, że nie jest to optymalny sposób łowienia, ponieważ przypon strzałowy ma węzeł i ten węzeł bardzo często blokuje się o przelotki, które następnie są wyrywane. Dlatego jeżeli tylko nie ma takiej konieczności, to staram się nie korzystać ze strzałówki, chyba że łowię naprawdę daleko lub wieje mi bardzo silny wiatr w twarz. W zdecydowanej większości sytuacji najbardziej optymalnym zestawem do łowienia jest zestaw z gumą, natomiast zestaw z gumą, który nie posiada przyponu strzałowego wspomnianego wcześniej, tylko guma jest od razu połączona z plecionką. To bezpośrednie połączenie daje idealną sygnalizację wskazań, najlepszą jaka jest możliwa, a guma no wybacza wszelkie, wszelkie błędy w momencie holowania i w momencie zacięcia. Ale minus jest taki, że dochodzi do splątań. I teraz tak, zaczynając od samych podstaw, trzeba zwrócić szczególną uwagę na to, w jaki sposób jest zmontowany zestaw. I tutaj jest kilka takich fundamentalnych kwestii, które mocno pomagają w tym, żeby guma się nie plątała. Przede wszystkim ja stosuję feederlinki. I tutaj od razu wyjaśnię, feederlink nie działa antysplątaniowo. Feederlink wręcz powoduje, że tych splątań jest trochę więcej, ponieważ jest to przedłużka, w szczególności w moim przypadku wykonana z plecionki, więc jest miękka i wokół tej miękkiej plecionki na feederlinku oplata się guma. Wygląda to w taki sposób.
To się oplata i tak naprawdę nie jest to jakby podstawa splątań, ale jest to rzecz, która w pewnym stopniu na to splątanie wpływa w momencie, kiedy zestaw wpada do wody. To jest pierwsza sprawa. Także feeder link nie jest antysplątaniowy i nigdy antysplątaniowy nie był. On lepiej przekazuje brania na szczytówkę. Kolejna kwestia to jest połączenie plecionki z gumą. Ja wykonuję tutaj bardzo prosty węzeł, który się nazywa tam bodajże półzderzakowym. W każdym razie, mówiąc w skrócie, wykonuję węzełek na gumie i do tej gumy dowiązuję plecionkę. I to się bardzo fajnie trzyma, to jest niemożliwe do urwania. Tego nie będę dzisiaj pokazywał, natomiast jak sobie wpiszecie na YouTubie, jak zrobić zestaw z gumą, na pewno ktoś to pokazuje. Na, następnie na ten węzeł nachodzi stoper. I możecie zauważyć, ja korzystam ze stoperów, które właśnie nachodzą na węzeł. To są najlepsze rozwiązania, jakie istnieją, ponieważ stoper nachodząc na węzeł nie tylko chroni go przed jakimś tam ewentualnym uszkodzeniem, ale troszeczkę powoduje, że guma troszeczkę odstaje do boku. I to jest bardzo istotne, no bo jest mniej splątań przez to. Generalnie im dłuższy ten stoper, tym lepszy. Natomiast no, są pewne, powiedzmy, ograniczenia regulaminowe. Nie można stosować żadnych systemów antysplątaniowych. Jeżeli ktoś uzna, że kawałek rurki, jaki tutaj mamy, będzie antysplątaniowym zestawem, no to może się okazać, że, że dostaniemy punkty karne na zawodach po prostu. Gdzieś tam widziałem jakieś takie rozwiązania, że był stoper i od tego stopera wychodziła rurka i to też jest ok, bo tych splątań jest mniej. Natomiast nie polecam wszelkich takich dużych, plastikowych yy, stoperów, które nachodzą na węzeł, ponieważ jest to ciężkie. Yy, zestaw powinien być możliwie jak najbardziej finezyjny, ale to jest detal, który no, ma znaczenie na zawodach przy łowieniu niewielkich ryb. Jeżeli wędkujemy prywatnie, nie łowimy jakiejś drobnicy, nie interesuje nas to, to nie musimy się tym przejmować. Natomiast tak od siebie powiem, że polecam stosować jak najmniejsze stopery. Akurat te stopery ma Preston i Top Mix, akurat z tych dwóch najczęściej korzystam, więc od razu też Wam polecam. Następnie średnica gumy. Korzystam z dwóch, w praktyce są trzy, takie najpopularniejsze: zero przecinek sześć, zero przecinek osiem i jeden milimetr. Guma zero przecinek sześć jest najbardziej elastyczna i przez to też najmiększa. Jeżeli łowimy małymi haczykami, Małe ryby, no niekoniecznie małe ryby, ale stosujemy cienkie żyłki, małe haczyki, no to korzystamy z gumy zero sześć, e, która wytrzymuje średnicę żyłki zero czternaście, zero piętnaście mniej więcej w przybliżeniu. Jeżeli żyłka nie jest przegrubiona, rzecz jasna. E, natomiast guma zero sześć ma dużo większe tendencje do splątań, aniżeli guma zero osiem czy guma jeden, ponieważ jest miększa. Im guma jest miększa, tym chętniej oplata się wokół federlinka, e, no i jest bardziej taka niesforna, bym powiedział. Natomiast guma jedynka jest już na tyle sztywna, że tak naprawdę nadaje się tylko do łowienia, y, powiedzmy, brzan. Więc takim kompromisem jest guma zero osiem, która mniej się plącze od gumy zero sześć. Można ją stosować przy jakichś takich haczykach standardowych, powiedzmy rozmiaru szesnaście, o cienkim drucie, yy, i tych splątań będzie mniej. Więc jeżeli ktoś ma dużo splątań, to proponuję zastosować troszeczkę grubszą gumę średnicy zero osiem milimetra. Następnie oczko na końcu gumy staram się wykonywać jak najmniejsze i absolutnie nigdy nie stosuję tutaj żadnych szybkozłączek czy krętlików, ponieważ krętlik czy szybkozłączka ma swój ciężar i tu nawet nie chodzi o to, że ryba wyczuje ten ciężar, bo duża ryba nie zwróci na to szczególnej uwagi. Natomiast będzie to powodować, że zestaw będzie się układał w taki sposób. Będzie, guma będzie bardziej przylegała do koszyka i będzie miała większą tendencję do oplątywania się wokół koszyka. Więc to jest też bardzo istotne, ponieważ no, jeżeli tego nie ma, to guma bardziej odstaje od naszego zestawu. Kolejna sprawa to sama długość gumy. Nie lubię długich odcinków. Staram się robić gumy takie, żeby wychodziły minimalnie za koszyk. Minimalnie, natomiast nie stanie się nic złego, jeżeli ta guma nie będzie wychodzić za koszyk. Może być na styk, może być centymetr krótsza, może być centymetr dłuższa, mniej więcej taki zakres. To jest bardzo istotne. Im dłuższa guma, tym bardziej się oplata wokół koszyka. Z kolei krótka guma no może nie wystarczyć, po prostu będzie to za mało rozciągliwe. Także tak na styk, no to jest... Ja tego nigdy nie mierzę, ale określam, że to jest z trzynaście dwanaście centymetrów, tak mniej więcej na oko. Najlepiej sobie to po prostu ocenić na długość federlinka i koszyka, więc kiedy montuję swój zestaw, to od razu zakładam sobie koszyk, na który docelowo chcę wędkować, razem z federlinkiem oczywiście. Teraz kolejne kilka elementów istotnych już w samym rzucie. Teraz załóżmy, że już mam przynętę, mam nabity koszyk, chcę go rzucić, wykonuję sobie już wymach i okazuje się, o, zrobiło mi się to nawet teraz. O, no, akurat się odplątało, ale mając przypon na pewno by się nie odplątało. Zrobiła się taka charakterystyczna skrętka. E, muszę to teraz stworzyć sam, bo odplątałem. Coś takiego się zrobiło.
I zestaw już jest splątany. Praktycznie nie powiem, że sto procent, że będzie splątane, bo sam nieraz rzucam zestaw, kiedy coś takiego się dzieje, ale jeżeli zależy mi na tym, mm, żeby mieć pewność, że tam nie będzie splątane, bo na przykład muszę złowić trzy ryby, no to staram się to odwinąć i rzucam w taki sposób, żeby guma wychodziła do boku. Czyli żeby to wyglądało tak. Akurat zły przykład, bo znowu się lekko zawinęło, ale o. Tak. Kiedy wieje boczny wiatr, dzieje się coś takiego, że mój zestaw, że mój przypon tak naprawdę yy, wychodzi do boku. Kiedy wieje na przykład yy, no, w którąś ze stron, tak? Załóżmy, że wieje w lewą stronę i wtedy guma układa się w lewo. To są perfekcyjne warunki do rzutów, ponieważ nic się wtedy nie plącze. Natomiast kiedy wieje w twarz, to do splątań dochodzi bardzo często, między innymi dlatego, że są dużo większe opory powietrza i my, wykonując rzut, rzucamy bardzo siłowo i często płasko. Jeżeli rzucamy płasko, to dochodzi wtedy do takiej sytuacji, że przypon razem z gumą oplata się wokół plecionki w taki sposób. I wtedy tutaj powstaje węzeł. Po prostu jest wszystko splątane. Przypon oplątuje się o plecionkę przy bardzo płaskim i siłowym rzucie. Dlatego kolejna sprawa, rzuty z gumą należy wykonywać bardzo starannie e, i raczej wyżej niż niżej mocno. Czyli większą parabolę po prostu trzeba mieć w czasie lotu koszyka. To jest druga sprawa tak naprawdę, jeżeli chodzi o rzuty. I trzecia sprawa to sam moment wpadania koszyka do wody. I o ile łowimy w miarę ciężkim koszykiem, to nie ma takiego problemu, ponieważ ten odrzut, to ta siła, która wpływa na wędkę, jest dosyć duża i ten przypon nam się tak czy siak prostuje. Ale zupełnie inaczej ma się sytuacja, kiedy łowimy bardzo lekkim koszykiem, załóżmy piętnasto-dwudziestogramowym, i wtedy koszyk w momencie, kiedy leci, już jest nad wodą, to on zamiast wpaść do wody w taki sposób, to on robi tak pyk, pyk. Lewo, prawo, do tyłu, w sensie do przodu i do tyłu. On się wraca do nas. W momencie, kiedy koszyk się do nas wraca, wtedy wszystko jest splątane i to jest, to już wtedy jest gwarant, że będzie splątane. Bardzo rzadko się zdarza, że się nie splącze wtedy zestaw. Dlatego unikam łowienia bardzo lekkimi koszykami, no chyba że łowię bardzo blisko, powiedzmy Do piętnastu metrów, kiedy widzę swoimi oczami, że mam kontrolę nad zestawem, że widzę, jak ta guma się układa, jak ten przypon się układa, to wtedy pozwalam sobie na łowienie lekkimi koszykami. Wtedy też oczywiście mniej hałasuję, co jest bardzo wskazane. Natomiast jeżeli łowię już dalej, warunki są trochę trudniejsze, jest wiatr, to staram się łowić ciężej niż wymaga tego, powiedzmy, dystans, tak? Czyli nawet mimo, że łowię blisko, to i tak staram się łowić tym koszykiem czterdziestopięciogramowym niż trzydziestogramowym, właśnie po to, żeby zestaw się idealnie naprostował. I jeszcze jedna rzecz. W momencie, kiedy wykonujemy rzut i jest powiedzmy metr wody, bardzo płytko jest, wyrzucamy zestaw, dobijamy do klipa i kładziemy wędkę na prosto. Kiedy jest bardzo płytko, to zanim my tą wędkę wyprostujemy, koszyk już leży na dnie i wtedy tworzy nam się taki, jak to dobrze określić, balon. Po prostu plecionka, koszyk spada praktycznie pionowo z naszą plecionką. W taki sposób. To nam, koszyk nam dolatuje, wpada do wody, my wędkę prostujemy, luzujemy tym samym plecionkę, nasz zestaw i zestaw opada w taki sposób. I wtedy przypon plącze nam się o plecionkę. No, także to są wszystkie tak naprawdę e, takie przypadki, które mocno wpływają na splątania. I żeby sobie temu zaradzić, co dotyczy tych bardzo płytkich łowisk, to trzeba wykonać rzut do klipa, bardzo lekki rzut i starać się bardziej do boku położyć tą plecionkę, aniżeli prostować kij. Czyli ja mam wrażenie, że ja to trochę źle tłumaczę, ale spróbujmy to jeszcze raz. Wykonuję rzut spokojny do klipa i na tej napiętej plecionce idę do boku. Nie do przodu, tylko do boku. Staram się utrzymać cały czas kontakt z koszykiem. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Żeby nie luzować zestawu. Zestaw musi być cały czas napięty, a plecionka musi wpaść pod kątem. To jest bardzo istotne. Musicie też wiedzieć, że jeżeli macie bardzo krótkie przypony, a są osoby, które łowią jeszcze krótkimi przyponami dwudziesto-trzydziestocentymetrowymi, to prawdopodobieństwo splątań jest bardzo duże. Im krótszy jest przypon, tym większe jest prawdopodobieństwo splątań, ponieważ przypon nie jest w stanie się tak skutecznie wyprostować, albo mówiąc inaczej, jest taki krótki, że on się prostuje i wraca. No i dochodzi do splątań wokół koszyka. Jeżeli przypon jest długi, na przykład metrowy, siedemdziesięciocentymetrowy, to do tych splątań dochodzi dużo rzadziej niż jak na przykład łowię przyponem półmetrowym. Do głowy przyszła mi jeszcze jedna sytuacja, która wpływa na splątania. Dotyczy to samego zacięcia. Załóżmy, że sobie rzucę zestaw.
Mam branie, zacinam i pusto. I wiele osób robi coś takiego, że zacina i och, nie ma. I luzują. I, i to powoduje, że dochodzi do splątań, ale dochodzi do nich, kiedy łowimy lekkimi koszykami. Jeżeli koszyk jest ciężki, to raczej do tego nie dochodzi. Natomiast jeżeli koszyk jest lekki, to znowu tam się robią fikołki, koszyk wyprzedza plecionkę i przypon się oplątuje o plecionkę. Także jeżeli mamy puste zacięcie, to nie robimy żadnych nerwowych ruchów, tylko zacinamy i od razu zwijamy. W taki sposób. Nie, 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 nie szarpiemy, nie luzujemy. Im więcej szarpania, nerwowych ruchów, tym jest gorzej. Feeder klasyczny bardzo tego nie lubi. Trzeba bardzo spokojnie wędkować. Rzucać płynnie, raczej do góry niż na boki. Idealnie by było, gdyby koszyk, dochodząc do klipa, spadał do wody z odległości pięćdziesięciu centymetrów do metra. Nie wyżej, nie niżej. To jest ważne, żeby ten przypon zdążył się naprostować. Zestaw musi być cały czas napięty, sztywny, musi być kontakt z koszykiem. I to tyle tak naprawdę. To są chyba wszystkie już takie rzeczy wpływające na, na splątania. Mam nadzieję, że tym materiałem chociaż kilku osobom pomogłem. No i cóż, następnym razem pojedziemy może na jakieś zawody, to coś nagramy, a na razie to taki filmik. Jak Wam się podobało, to zachęcam, zostawcie łapkę w górę, polecajcie ten film innym, jeżeli mają takie problemy z plątającym się zestawem. No i cóż, do zobaczenia następnym razem.